Kurwa już tak, no.
Nie no dobra, trzydzieści jeden.
Jak spałem, kurwa, na górze, przeszkadzało ci, że chrapałem. Kurwa, chuj.
No kurwa, chrapałeś jak smok, kurwa.
No, a ty, kurwa, nie chrapiesz.
Słuchaj, jeżeli ty im przeszkadzałeś, to Krzyśkowi tym bardziej przeszkadza.
No to lepiej, że u ciebie nie mieszkam, bo by były problemy same. Przeszkadza ci chrapanie, sranie i tyle.
No kurwa, no ale dawałeś ostro, no kurwa, no.
Pierdolisz. Dlatego wolę więcej płacić i chuj mnie.
No ci wolę, kurwa, i chuj.
Nikt mnie nie ruszy. Zamykam se pokój na klucz i chuj mnie obchodzi. Nawet mogę bić konia, kurwa, codziennie.
No fakt, że może bić konia, fakt, że może laskę przyprowadzić, belkę sobie może przyprowadzić.
Tyle. No, mogę walić raz na tydzień, czy, czy codziennie, kurwa.
Kurwa, bić konia to
A ty, kurwa, przyprowadzisz dziewczynę, a ten spał będzie i, i będzie podskakiwał na górnym pokoju. Pierdolisz.
Pierdoli.
Kurwa. Zero intymności w takim pokoju. No kurwa, taka prawda. No jakby żona moja przyjechała, ja na, na górnym pokoju.
Dyszkę na ten nie?
Co?
Ja dobrze liczę.
A wojsko.